Talar Augusta trzeciego Sasa, rocznik tysiąc siedemset czterdziesty piąty, talar wikariacki. Proszę Państwa, moneta ta co jakiś czas widywana jest na aukcjach w Polsce czy za granicą, ale w prezentowanej kondycji jest to egzemplarz naprawdę już wyjątkowy. Absolutnie menniczy egzemplarz. Proszę spojrzeć, jak znakomicie odwzorowane są najdrobniejsze detale królewskiego portretu, jak pięknie błyszczą te górne partie. Naprawdę egzemplarz wyjątkowy w ciemnej, naturalnej patynie. To wszystko razem sprawia, że moneta prezentuje się naprawdę niebywale. Przepiękny egzemplarz, w tym jeszcze dużym slabie N G C, nota M S sześćdziesiąt dwa. Także myślę, że jeżeli ktoś na przykład zbiera po jednym egzemplarzu talara z, z panowania, to taki właśnie talar Augusta trzeciego Sasa będzie znakomitą, e, wizytówką kolekcji. Także przepiękny egzemplarz. Proszę spojrzeć, jak to lustro pracuje pomimo tej ciemnej patyny. Szczególnie zachwyca ten relief. Naprawdę absolutnie menniczy. Także przepiękna moneta, menniczy talar Augusta trzeciego Sasa. Myślę, że wzbudzi równie duże zainteresowanie, co pozostałe monety, które mamy naprawdę bardzo licznie, e, reprezentowane, jeśli chodzi o mennictwo Augustów, szczególnie Augusta trzeciego.